Nazywam się Agula Swoboda. Jestem matką i artystką. Dopiero po czterdziestce dojrzałam do tego, żeby zrealizować projekt pod tytułem Matkość. Będzie to projekt o matkach, kobietach, nie matkach, które przeżyły, przetrwały i zasadziły na doświadczeniu traumy swój ogród. Chciałabym zaprosić do współpracy siedem różnych kobiet, które zechcą opowiedzieć mi swoje historie związane z macierzyństwem i ich kobiecą wytrzymałością. Chciałabym każdą z opowiedzianych historii przekształcić w formę rysunku. Rysunki będą w późniejszym efekcie projektami tatuaży, które w kolejnej fazie będą wytatuowane każdej z siedmiu wybranych kobiet w wybranym przez nie miejscu na ciele. Moje rysunki, tatuaże będą tworzone razem z nimi we współpracy. Każda z tych historii będzie trochę blizną po macierzyństwie. Blizną, o której się nie mówi i nie pokazuje, bo przecież nie mieści się w powszechnym kanonie kobiecego piękna. Zamieniona przeze mnie na tatuaż ma szansę na odczarowanie. Kiedyś tatuaże były codziennością zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn. W kulturach plemiennych znaki na ciele miały swój mocny i znaczący przekaz inicjacji, pozycji, przeżytych bitew. Dzisiaj powszechność tatuaży, tych odartych z rytuału, odbiera im pierwotny, głęboki i magiczny sens. Mam nadzieję, że moje tatuaże, rysunki na ciele współpracujących w projekcie kobiet będą dla nich jak talizmany reprezentujące niesamowitą siłę każdej z nich. Siedem rysunków powstałych na ciałach każdej z siedmiu kobiet zostanie udokumentowane w formie wielkoformatowych fotografii, którym towarzyszyć będzie siedem historii zapisanych w formie audio. Równolegle powstanie również obszerna publikacja, książka artystyczna dokumentująca cały projekt Matkość. Całość, zdjęcia, rysunki, filmy z procesu powstawania projektu i nagrania zostanie pokazana w formie wystawy w Galerii Sztuki C S W Kronika w Bytomiu pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wystawie towarzyszyć będzie promocja książki. Matkość tworzona jest we współpracy i przy niesamowitej energii Fundacji Zielone Pojęcie oraz Galerii C S W Kronika, organizacji prowadzonych przez niezwykłe kobiety. Żeby zrealizować cały ten projekt, potrzebuję Państwa wsparcia finansowego. Będę wdzięczna za każdą kwotę, która zasili nasze działania artystyczne oraz wydanie książki o matkości. To bardzo potrzebny i prawdziwy projekt. Potrzebny zarówno tym kobietom, które odważyły się opowiedzieć o swoich walkach, jak i wszystkim innym matkom, nie matkom, które wciąż niosą je w sobie i żyją.